Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. A właściwie to dzień dobry chyba, nie wiem. Witam kierownictwo Domu Kultury Kolorowa i wszystkich stałych i, i nie tylko stałych, ale widzę tu bardzo, bardzo dużo. Ja już, ja już się z widzenia Państwa znam troszeczkę. Ten koncert jest ostatnim w sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście zespołu operetkowego Belcanto pod tytułem Fantazje Wakacyjne. Kierownikiem artystycznym, aranżerem i akompaniatorem jest jak zwykle od piętnastu lat pani Olga Romaszko-Niewiadomska. A wykonawcami znani i lubiani przez słuchaczy artyści. A przed nami lato, wyjazdy, cieszenie się słońcem, a nade wszystko cieszenie się życiem. Dziś wirtualnie, śpiewająco i grająco będziemy zwiedzać świat. Ale tak na marginesie taką mam prośbę, ponieważ koncert jest bardzo bogaty nie tylko jakościowo, ale i ilościowo. Nie bisujemy dzisiaj. Pani Olgo, a pani Olga, ach, na początek przenosimy się na południe Europy. Pani Olga rozpoczyna koncert tańcem węgierskim Brahmsa i, proszę Państwa, kaprysem Paganiniego. To jest dziwne, bo on był na skrzypce, ale jest jedynym najsły-, z najsłynniejszych utworów, stał się inspiracją dla wielu późniejszych aranżacji. Pani Olga opracowała ten utwór. Bardzo proszę.
Jedziemy do Włoch. O, bez mikrofonu. Jedziemy do Włoch, do Neapolu, opodal Wezuwiusz, wyniosły, piękną panoramą i drogą pachnącą przecudnie. Sprawdziłam to. Doświadczyłam właściwie. Tarantellę Gerarda Winklera wykona zawsze młody, dlatego że lubi śpiewać i śpiewa. Ignacy Olszewski.
Proszę Państwa, z rodzeństwa jestem ostatni, ale za to dzisiaj jestem pierwszy.
Słońce świeci, śniegu nie ma, jeszcze wiosna, tralalala. Śpiewaj o niej pieśni co dzień, śmiej się dziewczę, tralalala. Splećmy dłonie, złączmy skronie, miejmy w sercach pogodny maj i śpiewajmy wiośnie nowej, wiwat, wiwat na ziemi raj. Niech miłość spadnie nam, jak złoty rajski ptak. Niech zjawi się wśród dnia i jasne szczęście da, gdy wokół kwitnie maj. Niech miłość porwie mnie, niech nosi imię Twe, czy dobra jest, czy zła, to tylko serca dwa, to ty i ja. Szczęście blisko mnie, kiedy przy mnie jesteś ty, nasze serca drżą i rój gwiazd na niebie lśni. W tę cudowną noc nuci słodki serca lot. Milion gwiazd mówi mi i melodia, co brzmi, żeś ty szczęściem jest mym. Czemu broni się? Serce twoje też to wie, że spełniony twój sen, że już krzyczy to ten, jakże nie cieszy cię. Radość w oczach, w sercu miłość, śmiech na ustach, tralalala. Krew pulsuje z nową siłą, radość pusta, tralalala. Chciałbym w świecie śpiew odwołać, śpiewać, śpiewać, śpiewać. Chciałbym dzisiaj cię całować, wiwat życie, tralalala. Dziewczyno, pij do dna, wszak to miłości czar. A więc już kochać się i słuchaj pieśni mej, melodii tej. Dziewczyno, Pij do dna, wszak to miłości czar. A więc już kochać chciej i słuchaj pieśni mej, melodii tej.
Dziękuję bardzo. Nie opuszczamy prowincji Neapol. Jesteśmy nad Zatoką Neapolitańską, naprzeciwko Wezuwiusza w Sorrento. No i już Państwo wszystko wiecie. Eduardo Curtis śpiewa Julian Latos. Bardzo proszę.
Guarda il mare come bello, spira tanto sentimento, come il tuo accento che me desto fa sognare. Senti come lieve sale dai giardini odor d'aranci, un profumo non che uguale, che chi palpita d'amore. E ti dici lo part addio, t'allontanarmi dal mio cuore, questa terra dell'amore hai la forza di lasciare. Ma non mi fuggì, non darmi più tormento, torna a Sorrento, non far morire.
Spójrz, jak morze słodko wzdycha, szafirowe snując tonie, jakby w jego modrym łonie drżała skarga rzewna cicha. Patrz, jak lekko wiew kołysze różnobarwnych kwiatów zwoje. Czujesz miłość w sercu twoim, bo tu wszystko szczęściem dysze. I ty, patrząc w moje oczy, mówisz, jadę w inne strony. Chcesz porzucić kraj uroczy, kraj miłości wymarzony. Nie porzucaj mnie, krainę szczęścia świętą, zostań w Sorrento, ja błagam cię. I ty, patrząc w moje oczy, mówisz, jadę w inne strony. Chcesz porzucić kraj uroczy, kraj miłości wymarzony. Nie porzucaj mnie, krainę szczęścia świętą, zostań w Sorrento, ja błagam cię.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. My Fair Lady Frederica Loewe, musical oparty na Pigmalionie Bernarda Shaw. Piosenkę z tego musicalu Przetańczyć całą noc zaśpiewa dla Państwa dawno niewidziana pani Barbara Skrzypkowska. Proszę bardzo.
Wyłączamy telefony, proszę Państwa.
Nie, nie, ja nie położę się, zbyt lekko głowę mam, by złożyć ją. Spać, spać, nie mogę zasnąć dziś, chociaż wszyscy dawno spać nie śpią. Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym. Chyba kiedy godzin sto, nie było śmiało to zakończyć we mnie. Już wiem, wiem, że on tak znakomity i urok ma, i moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą, całą noc. Tam, tam, za ścianą puka ktoś, że późno już, że po dwunastej pięć. Spać, spać, nie mogę zasnąć dziś, choćbym miała taką wielką chęć. Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym. Choćby i godzin sto, choćby się miało to zakończyć Bóg wie czym. Już wiem, że on ma wdzięk ten swój taniczny i urok ma, i czaru moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą, całą noc. Już wiem, że On ma wdzięk ten stole taniczny i urok ma, i czaru moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc. Ach!
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Najwyższa pora, najwyższa pora pochwalić się młodzieżą. Uczennica Dymitra Romaszko, Weronika Grabowska. Jest Weronika Grabowska. Zagra sonatę C-dur, opus dwudziesty numer jeden Edwarda Kulau. Bardzo proszę, Weronika.